Przepraszam cię bardzo. Nie wiesz, jak dojechać do ulicy Pionki?
Prosto w lewo, druga przecznica. Ale ma pan fajny samochód.
No fajny. Mitsubishi 3000 silnik. 240 km. A nie jechałeś jeszcze takim?
Nie, a mógłby mnie pan podwieźć, ja właśnie tam mieszkam.
No, mogę cię nawet zabrać na jakąś wycieczkę małą. Jak chcesz zobaczyć, jak to jeździ naprawdę.
Chętnie.
No to skakuj.
To, co chcesz zrobić, jest bardzo niebezpieczne. Przecież nie znasz tego człowieka. Zobacz, co się może wydarzyć.
Ale gdzie my jesteśmy? Ja nie chciałem tak daleko.
Zrobimy sobie taką małą wycieczkę.
Ale rodzice nie wiedzą, gdzie jestem. Na pewno będą się o mnie denerwować.
Tutaj niedaleko jest telefon. Zadzwonisz i uspokoisz mamę. Nie bój się, to tylko przejażdżka.
Ale tu nie ma żadnych domów.
No ale tam dalej jest telefon i zadzwonisz. Zobacz, jaki to fajny samochód. Elektryczne szyby, klimatyzacja, fotele podgrzewane, przesuwanie, wszystko elektrycznie. Jak opowiesz kolegom, to ci będą zazdrościć. Samochód jeździ 240 na godzinę.
Przepraszam bardzo, nie wiesz, jak dojechać do ulicy Pionki?
Prosto w lewo, druga przecznica.
Aha.
Fajny ma pan samochód.
No to fajny samochód. 3 litry z tryskiem. A ty nie jechałeś jeszcze takim?
Nie.
Jak chcesz, to cię przewiozę.
Nie, dziękuję, nie jeżdżę z obcymi, a poza tym szybka jazda jest niebezpieczna, może skończyć się wypadkiem. Do widzenia.
Czy po tym, co zobaczyliście, też chcielibyście się przejechać?